Witajcie, dzień dobry. Dzisiaj zaczniemy się zajmować chłopami Władysława Reymonta, ale zanim o tej właśnie powieści, to parę słów na temat samego pisarza. No dobrze, Władysław Stanisław Reymont jest jednym z najbardziej znanych polskich pisarzy, jednym z najbardziej znanych prozaików epoki Młodej Polski, a o randze tego autora niech świadczy fakt, że otrzymał za swoich Chłopów literacką Nagrodę Nobla. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku to się stało, a więc w tym roku obchodzimy stulecie tego właśnie wydarzenia. No ale niewiele zapowiadało taki sukces, którym mógł się Reymont pochwalić. Reymont pochodził z niezbyt bogatej rodziny, był synem organisty i ten organista, próbując jakoś zapewnić przyszłość swojemu synowi, czyli młodemu Władysławowi, no, gonił go do, do nauki, no ale Reymont nie za bardzo, młody Reymont nie za bardzo garnął się do nauki i szczytem jego możliwości takich naukowych okazało się być no, zdobycie, zdobycie hmm, świadectwa, no niech będzie, albo dyplomu, tak, był czeladnikiem krawiectwa, tak, czyli uczył się na krawca i gdyby wszystko potoczyło się tak, jak się nie potoczyło, no to, kraw, to, no to Reymonta znalibyśmy najwyżej jako dobrego krawca, miejmy nadzieję. No ale potoczyły się sprawy zupełnie inaczej i żywot Reymonta mógłby być no, źródłem albo bazą, fundamentem znakomitego serialu, a filmu już na pewno, tak zwanego filmu biograficznego. Syn organisty nie chciał się uczyć, uczył się krawiectwa, no został do tego w pewnym stopniu zmuszony, ale nie zajął się szyciem czy też cerowaniem, łataniem różnego rodzaju ubrań, tylko przez kolejne cztery lata życia włóczył się po, po Europie, po Polsce, no, której nie było na mapach, tak więc tak powiem, po Europie, włóczył się jako aktor w wędrownych trupach teatralnych, a więc krawiec, wędrowny aktor, komediant, tak byśmy może mogli powiedzieć. Rodzina załatwiła mu pracę na kolei, był niższego, niższego stopnia jakimś funkcjonariuszem kolei i w tysiąc dziewięćsetnym roku okazało się, że spotkało go szczęście w nieszczęściu. Otóż w tysiąc dziewięćsetnym roku e, spotkał go wypadek na kolei właśnie. E, zostało, e, zostały mu złamane dwa żebra, tak? Wylądował w szpitalu z, z dwoma złamanymi żebrami, ale sfałszowano raporty medyczne i w tych raportach medycznych napisano, że Reymont złamał sobie sześć razy więcej żeber, czyli dwanaście żeber, no i w ogóle nie może pracować, będzie miał potężne problemy zdrowotne i z taką oto właśnie informacją no, sfałszowaną przez jednego z lekarzy, Reymont udał się po, po pieniądze, które które zostały mu wypłacone w ramach ubezpieczenia, w ramach rekompensaty i z potężną gotówką, to było prawie czterdzieści tysięcy rubli, dokładnie trzydzieści osiem i pół tysiąca rubli, był w stanie spokojnie sobie żyć. Ale oczywiście nikogo nie namawiam do tego, żeby wędrować sobie wzdłuż torów i w ten sposób organizować sobie środki utrzymania po to, żeby cieszyć się swoimi pasjami. Od tego momentu, czyli od momentu tego wypadku, Reymont już nie miał większych problemów finansowych i mógł skupić się na tym, co lubił najbardziej. A lubił najbardziej pisać i lubił najbardziej, no tutaj uwaga, Reymont był znanym w Europie, oczywiście w pewnych środowiskach, medium. Był zapraszany na seanse spirytystyczne, był podejrzewany albo opowiadano o nim, że dysponował siłami, które pozwalały mu przesuwać przedmioty na odległość, czyli dysponował umiejętnością telekinezy, żeby pobudzać swoje te nadnaturalne, nadprzyrodzone moce. Niestety, ale też często pił, no i również pewnie zażywał narkotyki, co na przełomie wieku dziewiętnastego i dwudziestego było bardzo powszechnym doświadczeniem ludzi, którzy próbowali badać tamtą stronę rzeczywistości. Chłopi jako powieść ukazywały, ukazywali się w latach tysiąc dziewięćset zero dwa do tysiąc dziewięćset zero osiem na łamach oczywiście, na łamach oczywiście prasy. Duża część Chłopów powstała w Paryżu. To może się wydawać dziwne, że Reymont napisał taką wiejską epopeję, siedząc w stolicy świata, no bo Paryż tak określano, to było epicentrum kultury światowej, Paryż właśnie, nie Nowy Jork, Londyn czy Berlin, ale w Paryżu właśnie Reymont był w stanie znaleźć niezbędny spokój, żeby móc poświęcić się tytanicznej pracy, pracy polegającej na tym, że dzień w dzień pisał tyle i tyle, ile sobie zaplanował na dany dzień. Właśnie tyle i tyle napisał Chłopów, ile sobie wyznaczył w swoim rozkładzie dnia. Pisząc Chłopów, odwoływał się pewnie do swoich doświadczeń, wędru-, które zbierał wędrując po prowincjach i oczywiście wspominając sobie swoje własne dzieciństwo, ale bardzo wiele Reymont, no bym powiedział tak, wyrwał z polskiej ziemi i, i dokonał takiego procesu uniwersalizacji chłopów. Do tego stopnia mu się to udało, że to, co opisywał w Chłopach, mogło wydarzyć się w każdej wsi, mniejszej lub większej, w każdym zakątku kontynentu europejskiego, a może nawet i na innych kontynentach. I ta uniwersalna i też ponadczasowa wymo- wymowa chłopów pozwoliła dostrzec tę powieść e, ludziom, którzy przyznawali literackie nagrody Nobla.
Żebyśmy tak umieścili Chłopów w takim kontekście twórczości, pozostałej twórczości Reymonta, to można jeszcze zauważyć znakomitą Ziemię obiecaną, powieść, która została sfilmowana przez Andrzeja Wajdę i ekranizacja Ziemi obiecanej, ta znakomite, ten, ta, to znakomite dzieło sztuki filmowej jest jednym z najwybitniejszych filmów, nie tylko polskich, ale myślę, że filmów nakręconych w ogóle w wieku dwudziestym. Z jednej strony Wajdzie udało się, ale przede wszystkim Reymontowi udało się napisać zdumiewające oskarżenie kapitalizmu rodzącego się na, na kontynencie europejskim albo nabierającego rozpędu w pewnych, w pewnych um, przestrzeniach tego właśnie kontynentu, a z drugiej strony Ziemia obiecana jest wielkim peanem napisanym ku czci przedsiębiorczości, nieugiętości charakteru i takiej determinacji i ambicji, a więc Ziemi obiecanej nie można w taki jednoznaczny sposób ocenić. No i Reymont jest jeszcze autorem powieści alegorycznej pod tytułem Bunt. Jeżeli ktoś z Was słyszał albo przeczytał powieść pod tytułem Folwark zwierzęcy autora, autorstwa Orwella, no to powiem Wam tak, że Reymont wyprzedził Orwella o kilka ładnych długości, ponieważ, ponieważ Reymont wpadł na identyczny koncept, tak? Zwierzęta obdarzone rozumem i językiem były w stanie zbuntować się przeciwko ludziom, którzy te zwierzęta uciskali i rewolucja, którą zwierzęta wywołały, doprowadziła nie do mm, polepszenia sytuacji, ale doprowadziła do krwawej rzezi. Tak więc Reymonta dobrze przeczytać, Chłopów dobrze przeczytać, Ziemię obiecaną dobrze obejrzeć i pamiętać o tym, że jest to na pewno jeden z naszych najwybitniejszych autorów tworzących nie tylko w Młodej Polsce, ale w ogóle w obrębie naszej wielkiej, wspaniałej literatury. W następnym odcinku przyjrzymy się tem, temu, z jakich elementów Reymont poszywał chłopów i co w tych chłopach jest najważniejsze. To nic, trzymajcie się, zachęcam do wspierania mojego skromnego kanału. Można to uczynić wchodząc na stronę, gdzie można postawić mi wirtualną kawę, a link do tej strony znajdziecie pod tym materiałem. Trzymajcie się, pozdrawiam, do zobaczenia, usłyszenia.